Witam, kochani. Strzelec na kolejny miesiąc, sierpień, zobaczmy. Co w trawie piszczy? No, tu mi mignęło, że się zastanawiacie. Zobaczmy, co dla strzelca na kolejny miesiąc. Jaka będzie główna energia? I czym spowodowana? Będziecie chcieli coś zrealizować bardzo istotnego, będziecie się temu przyglądać, będziecie chcieli wyjść z propozycją. Tu w ogóle przychodzą do Was dobre wiadomości spowodowane obserwacją. Czyli pokazuje się, że skupiacie się w przyszłym miesiącu na realizacji, na jakichś spotkaniach być może. Przychodzą wiadomości, idziecie na jakieś spotkanie i tu chodzi o spełnienie marzeń. Tu jest propozycja nawet jakaś bardzo fajna, bardzo istotna, która Was ucieszy. Tu będzie chodziło o spełnienie marzeń, ale to będzie dotyczyło sprawy, którą obserwowaliście już wcześniej. Zobaczmy, co dla strzelca. A mętlik w głowie to możecie mieć, bo tak naprawdę nie będziecie w stanie... Tu się pokazuje, że kobieta przez wzgląd na finanse będzie coś ukrywała. Będzie miała mętlik w głowie, będzie coś ukrywała, nie będzie wiedziała, co zrobić, a tu będzie chodziło o finanse. Natomiast przy niej jest mężczyzna, który bardzo konkretnie podchodzi. Tutaj przy tej kobiecie jest drugie dno sytuacji, wiecie. Ona przez wzgląd na finanse będzie coś ukrywać, będzie chciała coś, nie przekłamać, ale będzie co innego mówiła, jakby co innego robiła i tutaj jest jakiś ukryty cel u tej kobiety i chodzi o to, żeby ona została przy pieniądzach, wiecie, a mężczyzna natomiast może to być spowodowane jakimiś sprawami urzędowymi, decyzjami jakimiś, natomiast może być to też tutaj spowodowane mężczyzną. Tu się pojawia przy niej mężczyzna, który rozmawia z nią w bardzo konkretny sposób. Przychodzą finanse bardzo dobre, Wam powiem szczerze. Do tego plan, rozwój tu się pokazuje na lata. Tak naprawdę mężczyzna przeprowadza tu być może jakieś cięcia przy tej kobiecie, on się bardzo konkretnie wyraża, mówi czego chce, nawet stawia jakieś, wiecie, warunki, granice. Bardzo konkretna rozmowa tu się szykuje w sierpniu, jeżeli chodzi o tego mężczyznę. Natomiast pokazuje się obok, że albo się tak naprawdę los dla Was odmienia, ale bym powiedziała, że pozytywnie, dlatego że przy tym zaraz stoi plan wieloletni, finansowy, bardzo dobry, który powoduje, że w sierpniu macie bardzo dużo, kurczę, pozytywnej energii, cudownych wibracji, miłości własnej. Czujecie się, no, królami życia, królowymi życia. Tak się pokazuje. Na początku jeszcze właśnie pokazuje się, że macie ten mętlik, bo tu jest drugie dno przy tej kobiecie, ona chce pozostać przy jakichś finansach. Natomiast końcówka miesiąca pokazuje, że Czy jesteście mężczyzną, czy kobietą, to no tutaj będą na pewno te sprawy, spotkania, jeżeli chodzi o to spełnienie marzeń. Być może jakaś propozycja właśnie spotkania, dobre wiadomości, bardzo dobre wiadomości. Być może będą związane z tym, że tutaj finanse, tak, będą bardzo dobre, przyjdą w ogóle jakiś łut szczęścia jakby do Was też może przyjść. I w ogóle tu zawsze ja mówię o tym, że przyjdą pieniądze i tu już jak będą te pieniądze, to będziecie mieć fajne plany na przyszłość finansowe i w ogóle no aurę fantastyczną w sierpniu, tak? Skąd ten mętlik w głowie, zobaczmy. A coś jest ukryte i coś jest właśnie. Tutaj jest coś ukryte, co powinniście osądzić już dawno, ale tu się pokazuje, że boicie się to zrobić, kurczę. Tutaj to wszystko jest przy tej kobiecie, ona boi się to zrobić, ona powinna coś osądzić, co powinna coś zakończyć. Jest tutaj jakaś tajemnica, być może jakieś spotkanie, jakaś wymiana wiadomości, z czym trzeba skończyć, ale ona jakby się obawia tutaj, wiecie, że czy to zrobić, czy tego nie zrobić. Czarne jakieś scenariusze tutaj są, mętlik w głowie, nie widzi właśnie wyjścia całkowicie z sytuacji, dużo jest na płaszczyźnie umysłu się dzieje, jak ja to zrobię, to co wtedy będzie i tak dalej. Z tego powodu tu jest jakby drugie dno jakiejś sytuacji. To dotyczy osądzenia. Tu są jakieś spotkania, jakieś wiadomości, tu jest jakaś tajemnica. Trzeba to osądzić, tak? Bo to już nie może funkcjonować, co tu się pojawia. Być może, nie wiem, jeżeli jesteście mężczyzną, ta kobieta ma kontakt z kimś jeszcze, tak? Co powinna odciąć ten kontakt z jakichś powodów, tu chodzi być może o pieniądze, może powinna coś zmienić w swoim życiu bardzo, natomiast obawia się, żeby z tym skończyć, dlatego, bo co ja potem zrobię, tak? I tutaj przy jej sprawach finansowych z tej racji moim zdaniem jest jakby ukryte drugie dno, wiecie? Zobaczmy. No bo właśnie, bo te finanse, bo ona chce zatrzymać jak najwięcej pieniędzy, bo ona też chce odnieść jakiś sukces, tak? Jeżeli chodzi o te finanse. I to nie chodzi o to, że potrzebuje mieć miliony, tylko pokazuje się, że z czystego rozsądku takiego, zdroworozsądkowo podchodzi tutaj kobieta, chciałaby zatrzymać jakby jak najwięcej pieniędzy dla siebie, dlatego mówi nie do końca prawdę, mówi coś, dlatego, że ma mętlik, bo powinna już z czegoś zrezygnować, coś odciąć. Tu są jakieś bardzo często właśnie tajemnice, spotkanie, jakieś wymiana wiadomości jeszcze, być może z jakąś przeszłością, ona powinna z tego zrezygnować, ale nie może, tak? Bo tutaj chodzi też o jakieś finanse, chodzi o jej sukces w życiu, dlatego ona nie mówi do końca tego, co by chciała, ponieważ tu chodzi o jej pozycję, tak? Też o jej standard życia, tak? I nie dziwmy się dziewczynie, bo nam chodzi o to samo wszystkim, tak? Dlaczego tutaj ta królowa denarów, zobaczmy, bo coś zostało odcięte wcześniej.
I jakby to jest przeprowadzka, podróż, odcięła się od czegoś, przeprowadziła, ruszyła w podróż, tak? Żeby też, i tu chodzi o te finanse u niej, ona nie chce stracić, bo coś zostało odcięte i to gwałtownie, szybko się zadziało. Tutaj ruszyła w tą podróż, może przeprowadzka jak najbardziej, tylko że ona chce pozostać przy dobrych finansach, dlatego tu ona do końca jakby jest ta tajemnica i ten diabeł, który mówi o tym, że nie do końca mówi to, co czuje, co myśli, jest drugie dno całej tej sytuacji, ale mężczyzna tutaj przeprowadza bardzo poważną rozmowę, dlatego że on ma bardzo dużo wiary w swoje uczucia, tak się pokazuje, on bardzo wierzy w te swoje uczucia i że być może ta kobieta bardzo jest warta tych uczuć, dlatego on bardzo konkretną przeprowadza jakby rozmowę i ta rozmowa pokazuje się w sierpniu, że rokuje bardzo dobrze, wiecie, bardzo dobrze, bo tu są te finanse, bo po tej rozmowie tak naprawdę wszystko puszcza. Wszystko puszcza, czekaliśmy jakby z cierpliwością. Tu się pokazuje, że czekaliście z cierpliwością też na jakieś finanse i na to, żeby się ta sytuacja odmieniła, tak, żeby przyszły, być może czekaliście na jakieś pieniądze i one przychodzą. Z tego powodu jest bardzo dużo radości, bo tutaj cierpliwie czekaliście na te finanse, natomiast mogliście równie dobrze czekać na to, aż ta sytuacja wasza się odmieni. Z tą kobietą tutaj, tak? Między kobietą a mężczyzną. I odmienia się, bo tu się pokazuje bardzo dużo radości z powodu tego, że byliście cierpliwi, przychodzą pieniądze i zaczynają się tutaj przepięknie, snujecie plany finansowe odnośnie przyszłości. <clears throat> Dlaczego? Bo coś się zawaliło i tak miało się stać. Bo coś runęło wcześniej i tak miało się stać i miało coś być może zadziać się takiego, wiecie, na ostrzu noża. Co spowodowało tak naprawdę, że tu się pokazuje, coś się wydarzyło i musiałam, czy musiałem zmienić zdanie i zacząć robić inaczej. Albo zacząć robić to inaczej, albo ruszyć nie na wschód, tylko na zachód, tak? Bo coś się wydarzyło, co skłoniło mnie do przemyślenia tej sytuacji i zmieniłem, czy zmieniłam zdanie. I dzięki temu tu się pojawia przy Was, że tak miało być, po prostu tak miało być. I to prawo przyciągania być może, co? Że tu bardzo dużo radości, tutaj to koło fortuny, a za chwilę coś się zadziewa tak naprawdę i nie dość, że najpierw jest gruchnięcie i Wam się wydaje, że się, nie wiem, świat zawalił na sekundę, a zaraz za chwilę okazuje się, że tak miało być, to mi właśnie, że kurczę, pomogło <clears throat> dostrzec inne rzeczy w tym momencie.
Zmieniam zdanie. Wszechświat jest po mojej stronie, bo macie gwiazdę. Robię plany na przyszłość, bo to jest ten czas. Tu są pieniądze, tu jest radość, tu się coś fajnie odmienia. Zielone światło w ogóle do wielu rzeczy tu się pokazuje zielone światło, jeżeli chodzi o finanse, bo to koło fortuny. Coś się zadziało, może dostaliście jakiś fajny projekt, ofertę jakiegoś projektu, coś takiego, czego się nie spodziewaliście, mogło się tutaj wydarzyć. Dzięki temu wy macie finanse dobre i możecie planować, tak? Mało tego, pokazuje się przy tym bardzo dużo takiego szacunku do siebie i takiej miłości w ogóle własnej. Dlaczego? Dlatego, że jakby macie kobietę przy sobie, dlatego, że tak, czujecie się piękne, dlatego, że czujecie się piękne, bo coś w papierach poszło tak, jak trzeba, bo tu się pokazuje właśnie zawsze to przeglądanie, praca, że pracujemy intensywnie. Dlatego jeżeli jesteście kobietą, to się pokazuje, że odzyskujecie, tak? Czujecie się dobrze, pięknie z tego powodu, że być może coś znalazłyście w tych dokumentach, jakąś lukę, coś przeczytałyście fajnego. Z tego powodu jest tutaj mnóstwo miłości własnej i takiego szacunku do siebie. Jeżeli jesteście mężczyzną, no to <clears throat> odwracacie się na chwilę od tej kobiety, która tu się pokazuje przy was jako bardzo dobra partnerka, ale tylko na chwilę, tak? Po to, żeby coś przeliczyć, obliczyć. Macie tą kobietę u swego boku i tu się pokazuje, że z tego powodu macie bardzo dużo też takiego zadowolenia, tej miłości własnej, jakby kochacie siebie też, tak? Możecie się spełniać w życiu. Jaka jest rada dla strzelca? Jeżeli masz podjąć bardzo trudną decyzję, bardzo trudną decyzję, czy to będzie odnośnie wyborów życiowych, drogi życia, odnośnie finansów na przykład, to nie patrz daleko, patrz na to, co jest przy tobie. Tak się pokazuje jako rada. Ty patrzysz daleko, ale to, co jest dla ciebie dobre, jest blisko ciebie. Jeżeli chcecie na przykład inwestować gdzieś daleko, nie, zainwestujcie tu blisko. Tak karty mówią, tak? Weźcie pod uwagę to, co jest tutaj, co macie pod ręką gdzieś, blisko siebie. Bo tu się pokazuje, że jak masz zdecydować, masz trudne decyzje podjąć odnośnie finansów czy ścieżki życia, to weź pod uwagę to, co masz blisko siebie. Zobaczmy strzelca ze każdym znakiem. Strzelec z barankiem. Ups, tu się pokazuje szybko, na nowo, może nawet nie Nie do końca, że na nowo. Tutaj są dwie osoby, które myślą podobnie i chcą razem iść przez życie. Bardzo często się pokazuje, że szybko podejmują w ogóle decyzje. Strzelec i byk, zmiany, zmiany i oddalenie tu się pokazuje. Mimo że jesteście oddaleni, to często jest tak, że mimo wszystko nadal jesteście połączeni. Strzelec i bliźnięta, dużo się będzie działo, bardzo dużo. Jeżeli poznałyście mężczyznę, no to on będzie tutaj wtargnie w wasze życie, ale uważajcie, bo tak jak wpadnie w to życie, może zaraz wypaść, tak? Albo po prostu stonujcie tą osobę, przyhamujcie ją tak naprawdę trochę. Natomiast jeżeli jesteście mężczyzną, to pokazuje się, że będzie się bardzo dużo działo i będziecie bardzo dużo sami działali, dlatego że będziecie chcieli bardzo dobrze wypaść przed kobietą, tak? Strzelec i rak. O, tutaj jest pustelnia. Pustelnia, samotnia, cisza, bym powiedziała. Cisza i analizowanie swojej ścieżki życia. Strzelec i lew, plotki i pomówienia, tak? Może ewentualnie łączy Was dziecko, ale jakaś nerwowa atmosfera tutaj bardzo panuje. Strzelec i panna, no tu jest nowa piękna miłość, tak? Początek nowej miłości, tak? Jeszcze nie wiemy, co z tego wyniknie, ja nie chcę pytać. Strzelec i waga, no tu jest namiętny romans i w ogóle dzieje się, tu się zadziewa, tu poznajecie się i bardzo dużo się dzieje. Seks, namiętność i w ogóle ogień, tak, przy tej znajomości. Strzelec i skorpion, tu są jakieś wyroki sądowe, rozwody i przyszedł czas na sprawiedliwość, ona musi się dokonać. Strzelec ze strzelcem, no tu odpoczywanie po jakichś wydarzeniach na pewno, tak, coś się zadziało, teraz będziecie myśleć o tym, co się wydarzyło, tak, macie już święty spokój, jesteście poza tymi wydarzeniami. Strzelec i koziorożec, walczycie, walczycie i jeszcze raz walczycie. Tu nawet mogą być, no, takie poważniejsze złośliwości, muszę Wam powiedzieć. To jest walka w ogóle niepotrzebna. Skończcie z tą walką, bo ja wiem, że ciężko, ja to wszystko rozumiem, ale starajcie się, bo wykańczacie siebie. Koziorożec i wodnik. Przepraszam, strzelec i koziorożec był teraz. Strzelec i wodnik. Tutaj kobieta wie, czego chce i zaznacza, mówi konkretnie, czego chce. Jeżeli jesteście mężczyzną, no to ona Wam powie. Nie będzie owijać w bawełnę i to w taki łagodny, spokojny sposób, ponieważ ona ma bardzo dużo właśnie takiej wartości. Natomiast jeżeli jesteście kobietą, to pokazuje się, ty postaw na swoim, tak? Ty się nie czaj absolutnie, bądź sobą. Strzelec i Strzelec i ryby. I ryby. Tutaj agresywna sytuacja, kłótnia. Szybko się zadzieje ta kłótnia, ona nie będzie planowana. Natomiast tutaj jest, albo jest taka sytuacja, że ktoś na Was jest bardzo zdenerwowany w tej chwili, bo bardzo często pokazuje to, co jest w tej chwili, że ktoś jest bardzo wściekły na Was, tak? A czy będzie wściekły jeszcze w przyszłym tygodniu? Zobaczmy. Nie, dlatego że jakby oddali się, wyjdzie do świata, nawet mogę powiedzieć, że będzie robić plany jakieś na swoje życie. Tyle dla Strzelca, kochani. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.